Siemaneczko, z tej strony Nadin Wins. Witam serdecznie w moim krótkim filmiku o tym, jak przyzwać Diablo Klona i zdobyć ten piękny, piękny Small Charm, unikatowy Annihilus, jeden z najpotężniejszych przedmiotów w grze. W single player w Diablo 2 Resurrected, żeby przyzwać Diablo Klona, wystarczy sprzedać Stone of Jordan. Jak go zdobyć? Wyświetlić się w tym momencie w filmiku na samej górze tam, w prawym górnym rogu. A teraz do dzieła. Bam! Sprzedajemy Stone of Jordan. Diablo walks the earth. To znaczy, że Diablo chodzi po ziemi i pojawi się w pierwszym lepszym super unikatowym potworku, który spotkamy. Super unikatowe potwory w Diablo 2 są to potwory, które pojawiają się zawsze w tym samym miejscu, czyli na przykład Rakanishu w Kamiennym Kręgu, Corpse Fire w Siedlisku Zła, albo na przykład Beetleburst w Dalekiej Oazie, albo Eldritch w Vigrid Highlands. No i jest i nasz Diablo Klon. Zabijmy go szybko. No, jedna z najlepszych opcji to jest właśnie Paladin Smiter. Moja opcja zdecydowanie. Są jeszcze inne, na przykład Kixinka i tak dalej, ale w tym momencie robimy to Smiterkiem. No, to trzeba przyznać, to wygląda po prostu wspaniale. To wygląda po prostu wspaniale. Zabijmy go. Jest tak majestatyczny widok, jestem dopiero po pierwszym dniu premiery. I mamy go! Tak! Do widzenia! Żegnamy! Żegnamy Diablo Klona. No ta animacja też jest rewelacyjna. I w tym momencie wypada nam niezidentyfikowany Small Charm. Wygląda on w taki sposób. Jak go zidentyfikujemy, pojawi nam się Annihilus. W tym momencie 15, 18, 6 ma losowe statystyki. Między 10 a 20 all attributes, między 10 a 20 all res i między 5 a 10% więcej zyskiwanego doświadczenia. To by było na tyle w tym poradniku. Dzięki wielkie, że oglądałeś, oglądałaś. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, a także zapraszam na live na Twitch TV Nadin Wins. Strzałeczka!